Tak jak wiało sandałem przez większą część noksjańskiego sezonu, tak powoli zaczynają dziać się rzeczy interesujące. Riot Games opublikowało nowe opowiadanie, co jest rzeczą dość wyjątkową. Dlaczego? Ano dlatego, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest to pierwsze. W dwa tysiące dwudziestym czwartym było tyle, ile razy wrócił Twisted Treeline, czyli zero. A w dwa tysiące dwudziestym trzecim była przedstawiona wizja Hweia w formie opowiadania oraz jedno z najmniej ciekawych lorowych rozszerzeń, jakie kiedykolwiek się pojawiło, czyli epistolarna opowieść Milio. Wróćmy jednak do dwa tysiące dwudziestego piątego. Na swój rework LeBlanc dostaje lorowe rozszerzenie, z którego wynika między innymi, że bohaterka może mieć plany w stosunku do Syndry. Serdecznie zapraszam na nowy materiał. Dzisiejsza historia jest podzielona na pięć małych rozdziałów, każdy skupiony wokół innej LeBlanc, czterech klonów czy projekcji i jednej głównej matrony. A może właśnie jednak na pięciu projekcjach, do tego sobie jeszcze przejdziemy. Innymi słowy, odwiedzimy pięć różnych miejsc. Jest tutaj coś jeszcze, czego się dowiadujemy i jest to coś, czego mi bardzo brakowało ze strony Riotu przez ostatnie lata. Na pewno kojarzycie przepiękne cinematiki na start sezonu, prawda? W większości przypadków, pomimo genialnej formy prezentacji, no nie w tym przypadku, to nie rozwijało się historii tych, które w tych cinematikach były. Mówię przeważnie, gdyż zdarzało się, czego najlepszym przykładem był The Call. Tutaj przy wątku Kajsy i Talii otrzymaliśmy rozszerzenie miasta, w którym się znajdują, czyli Zolan. Dlaczego znajdowały się tam potwory z pustki? Też zostało tam wyjaśnione. I do tego, jak doszło do spotkania Talii i Kajsy oraz co stało się później, po pojedynku córy pustki z Rek'Sai. Natomiast o tym ostatnim na pewno większość z was wie, ponieważ doszło po tym do spotkania bohaterki z Bel'Veth. Zatem myślę, iż zgodzimy się, że takie rozszerzenia cinematików są świetne. Jeżeli ich nie kojarzycie, to na końcu tego materiału zostawię wam odnośniki do kliknięcia. Wspomniałem o tym nie bez przyczyny, ponieważ nowe opowiadanie rozszerza nam nieco cinematic Bite Marks, a dokładniej perspektywę Dariusa. Akcja zabiera nas do sceny po pojedynku Noksjanina z Trundlem. Nie wiemy, ile później ma to miejsce, natomiast Darius jest tutaj opatrywany, gdzie ku zdziwieniu wszystkich podczas opatrywania ani razu nie krzyknął z bólu.
Co gorsza, lekarze obawiali się, że straci rękę, stąd wiemy, iż przeprowadzono na nim jakąś formę leczenia. Co więcej, żaden śmiertelnik nie przeżył jeszcze zranienia prawdziwym lodem, jednak Darius znosił tę agonię, zaciskając zęby i obrzucając kwiecistymi przekleństwami wszystkich wokół w obozie. Po leczeniu siedział na stercie futer, najbliżej rozpalonego ogniska jak się tylko dało, by oczywiście walczyć z zimnem, a jednocześnie był cały zalany potem od gorąca. Dowiadujemy się również, że wśród żołnierzy Noxusu byli freljordzcy kapłani, paradoksalnie nie służący specjalną radą, jak poradzić sobie z efektami prawdziwego lodu. Ale nie byli to mędrcy, nie byli to lekarze. Wracając, dowiadujemy się, że od momentu przekroczenia granic Freljordu przez Dariusa i jego żołnierzy, kapłani Mroźnej Straży, czyli poplecznicy Lissandry, przez wiele miesięcy Noxianom towarzyszyli. Darius wiedział, iż są to wojownicy po ich pancerzach i może w przypadku jego rany nie okazali się użyteczni, natomiast nie byli kompletnie nieprzydatni. Podzielili się wiedzą na temat bezpiecznych tras i obyczajów trolich plemion, które mogli podczas kampanii spotkać. Jak wiemy z Cinematica, rzeczywiście takie spotkanie miało miejsce. Najstarszy kapłan mrozu imieniem Hjolfr, mający jedno zdrowe oko, zwrócił je w stronę obserwatora całej sceny. Zwykłego, prostego i niepozornego giermka. W rzeczywistości była to LeBlanc. Kapłan bacznie przyglądał się giermkowi, czując niepokój, a jego palce lekko dotykały topór wiszący przy biodrze. LeBlanc w myślach skomplementowała samą siebie, mówiąc, że przecież jej gorsze siostry miałyby w tej sytuacji problem w utrzymaniu iluzji, gdy ktoś tak uzdolniony magicznie ją obserwuje. Jednak dla niej problem nie występował. Co więcej, LeBlanc posłała do jego głowy myśl mówiącą: wszystko jest w porządku. Dzięki czemu kapłan mrozu stracił zainteresowanie giermkiem. LeBlanc wstała, udając, że chce napełnić kubek z wodą, i wyszła z namiotu, decydując się porzucić aktualny wygląd i znaleźć inny, gdy obóz zostanie zwinięty i wyruszą w dalszą drogę. Przecież i tak nikt nie zauważy braku młodego giermka, ani nie przypomni sobie jego imienia. Mało kto będzie w ogóle pamiętał, że ktoś taki tutaj był.
Dowiadujemy się tutaj trzech ważnych rzeczy. Po pierwsze to wiemy, że Darius nie dotknął bezpośrednio maczugi Trundla z prawdziwego lodu, przez co można mu w jakiś sposób pomóc, choć nadal jest to bolesne doświadczenie. Po drugie, skoro Trundle ma już swój zmrażacz kości, trolle służą już Lissandrze, stąd być może kapłani Mroźnej Straży chcieli właśnie doprowadzić Noxian do trolli. Pamiętajmy przecież, że Lissandra sposobem knucia i kreacji intryg jest bardzo podobna do LeBlanc. Po trzecie, i co dla mnie najważniejsze i najciekawsze, pojawiło się sformułowanie gorsza siostra. Wynika z tego, że z nowego opowiadania dowiadujemy się, iż każda LeBlanc myśli, że jest tą prawdziwą. Historia przenosi nas do Noxusu i drugiej projekcji Matrony. Tutaj ten klon z kolei podąża za Władimirem. Mag krwi miał spędzić noc na salonach rodziny Noradis, którą znamy z karcianki Legends of Runeterra, albo na dworze kogoś takiego jak Edwin Curtain, który w karciance również się pojawia. Wladimir dyskretnie starał się obserwować wieżę Bastionu Nieśmiertelności, patrząc, czy ktoś go nie śledzi. LeBlanc nie chciała popełnić błędu, tak jak jej gorsze siostry, nie doceniając Chemomanty i jego umiejętności. Stąd zachowała dystans, odwracając przybraną twarz w stronę najbliższego sprzedawcy za każdym razem, gdy Wladimir zerkał w jej stronę. Niestety z tej części nie dowiadujemy się niczego więcej, poza tym, że prawdopodobnie Wladimir starał się być dyskretny, aby o tym akurat spotkaniu być może Matrona Czarnej Róży się nie dowiedziała. Trzecia część przenosi nas do Ionii, a dokładniej na wyspę Faelor. Ta była pierwszym zdobytym miejscem w najeździe Noxusu na Ionię, aczkolwiek w opowiadaniu jesteśmy już w zasadzie po pierwszym najeździe na krainie, gdyż Noxianie, a przynajmniej zdecydowana większość z nich, wraca do domu, a okupacja została zakończona. Nie wyklucza to oczywiście tego, że część Noxian w Ionii została. Pamiętajmy, że są tam małe przyczółki, którymi Noxus nadal zarządza. LeBlanc przeklina tutaj Swaina. Stąd jest on już wielkim generałem i w myślach wypowiada: powinniśmy były z nim skończyć, gdy miałyśmy szansę. Jednak moje gorsze siostry uznały, że nie będzie on zagrożeniem dla naszych planów. Bardzo ciekawa interakcja, gdyż rzeczywiście doprowadziła w przeszłości do zhańbienia Swaina, spodziewając się, że to wystarczy. Jak wiemy, wielki generał stał się poza Mordekaiserem oczywiście największym przeciwnikiem LeBlanc w Noxusie.
W każdym razie nasza siostra podąża wzdłuż umocnień fortecy w kierunku nadmorskiej twierdzy, przebrana za adiutanta w średnim wieku, mającego na sobie jedynie połowę munduru. LeBlanc salutuje w kierunku trzech oficerów marynarki wojennej, obładowanych mapami, zmierzających w przeciwnym kierunku. Poznaje przy okazji jedną osobę z tej grupy, ale ta nie zwraca na nią uwagi. LeBlanc skręca za róg i przyjmuje właśnie jej wygląd. Jest to bardzo bezpieczne, skoro idzie w innym kierunku, to oddala się od fortecy. Niemniej podąża dalej pośród Noxian, panicznie pakujących archiwa najwyższego dowództwa. W tym miejscu pojawia się coś, co szczerze myślałem, że Riot Games już dawno zarzuciło. Jeżeli kojarzycie materiał o Noxusie, Sionie czy na przykład Talonie, to pada tam stwierdzenie najwyższe dowództwo Noxusu. Zresztą są nawet takie skiny jak High Command Katarina. Co ważne, najwyższe dowództwo rządziło Noxusem w starym kanonie i tam, gdzie w aktualnym pojawia się ta wzmianka, to jak już się pojawia, to raczej w starych historiach. Zatem teraz mamy potwierdzenie, że coś takiego jak najwyższe dowództwo nadal istnieje. I prawdopodobnie, co też już podkreślałem, prawdopodobnie chodzi o jakąś grupę dowódców slash generałów, którzy po prostu, jeżeli chodzi o piramidę władzy, to są pod tryfariatem. Niemniej LeBlanc podąża dalej, jako iż jej postać jest w stopniu kapitana. Rzuca groźbę publicznej chłosty w kierunku strażnika przejścia do niższych komnat fortecy i przechodzi dalej, w kierunku jeziora snów Faeloru. A kto tam jest, moi drodzy, na czas tej opowieści uwięziony? Nie kto inny jak Syndra oczywiście. LeBlanc w głowie myśli, że to może być jej ostatnia szansa. Ale na co? Tego nie wiemy, gdyż jej myśl zostaje przerwana widokiem innego klona LeBlanc, który właśnie zabił jednego z inżynierów wojny. Czyli dosłownie inna LeBlanc zabiła noksjańskiego szpiega. Co się tutaj, kochani, odpierdziela? Nie wiem. W każdym razie nasza pierwsza bohaterka podnosi rękę, wykonując magiczny znak, a druga odpowiada tym samym, dokładnie tak jak nakazuje obyczaj.
This is the way.
Wygląda na to, jakby obie miały to samo zadanie, gdyż pierwsza L B, usatysfakcjonowana, wraca na powierzchnię, na pokład okrętu wojennego, który na nią czekał.
Albo zatem ich celem było pozbycie się inżyniera wojny, by nie dowiedział się o tym miejscu lub o Syndrze, albo mamy celową dziurę w opowiadaniu. Wiemy, iż później Syndra przecież została uwolniona przez chcących przekonać ją do partyzanckiej walki Ionian, ale ta zwróciła się przeciwko nim i odleciała, na czym skończyła się jej historia. Dlaczego LeBlanc jest zainteresowana Syndrą lub Jeziorem Snów? No cóż, może Syndra nie jest tam jedyną uwięzioną istotą, może właśnie tam LeBlanc poszukuje darkińskiej glewii, a może bohaterka chce ją po prostu zrekrutować. Moc Syndry teoretycznie może nie mieć granic, stąd byłaby idealnym nabytkiem w szeregach Czarnej Róży. A być może, moi drodzy, idzie to w zupełnie inną stronę. Może LeBlanc boi się Syndry? Nie wiem, kochani. W każdym razie historia Syndry od wyjścia stoi w miejscu, a jest tak intrygującą bohaterką, że chyba najwyższy czas coś z nią zrobić. Oczywiście to nie koniec i przenosimy się w kolejne miejsce. Tym razem do Demacji, a dokładniej do ogrodów królewskich. Tutaj LeBlanc przebywa od jakiegoś czasu w postaci kogoś na podob ogrodnika lub po prostu pracownika. Udaje, że zajmuje się otaczającymi ją różanymi krzewami. Kątem oka jednak obserwując Seneszala, który powoli spaceruje żwirową ścieżką, trzymając ręce za plecami. Seneszal to oczywiście tytuł, jaki nosi Xin Zhao. Po raz kolejny dowiadujemy się o rozważaniach LeBlanki, w których nikt nigdy nie kwestionuje jej obecności w tych demacjańskich ogrodach. Demacjanie nigdy by nie pomyśleli, że ktoś mógł się wedrzeć tak daleko w głąb pałacu, nie zwracając przy tym na siebie uwagi. Ponadto przecież niemożliwym jest, by intruz jeszcze miał się znajdować w pobliżu samego wielkiego seneszala Demacji. Dostajemy również fragment o samym Xinie, że trzyma się swojej rutyny. Każdego dnia wstaje godzinę przed świtem, który wyznacza początek jego codziennych obowiązków. Niemniej, gdy LeBlanc wreszcie wstaje i mija Xina, ten uśmiecha się do niej i kiwa głową. Według niej, jej gorsze siostry pewnie rozkleiłyby się na widok promieniujących od niego szczerości i ciepła, które nawet okazuje zwykłemu staremu słudze, ale ta LeBlanc jest przecież twardsza od swoich gorszych sióstr.
Seneszal po chwili zatrzymuje się, stając pod imponującymi srebrnymi brzozami, pochyla się, by wyciągnąć jakiś przedmiot z ziemi. Tym przedmiotem okazało się ziarenko, pojedyncze ziarenko. Przygląda mu się dłuższą chwilę, po czym wsadza je do kieszeni i kontynuuje swój spacer. W tej części opowiadania być może aż tak dużo nie wynika. Poza tym, czego i tak już mogliśmy się domyślać, że matrona Czarnej Róży znalazła sposób, by jakoś dostać się do wyższych struktur Demacji. Czy może bardziej nie do wyższych, tylko jak wejść w tą głębię tych struktur. Fajnie również wiedzieć, że Riot pamięta o takim bohaterze jak Xin Zhao. Kochani, ostatni fragment dotyczy Bastionu Nieśmiertelności. Dokładnie do miejsca, które znamy z Cinematica, będącego główną siedzibą Czarnej Róży. Ściany komnaty pokrywają tysiące falujących znaków, nieustannie łączących się ze sobą. To znamy z Cinematica. Jak wspomina Matrona, to tutaj, w sercu jej fałszywego imperium, tworzy ścieżkę ku przyszłości. Fałszywe imperium to odniesienie do zapowiedzi bohaterki. Cytując Matronę, moje gorsze siostry znajdują się wśród niezliczonej liczby narodów i królestw tego świata, nieustannie knując intrygi i wymyślając spiski. Każda z nich wierzy, że to ona jest tą jedyną i prawdziwą LeBlanc. To pozostawia nam ciekawą tajemnicę, która już wcześniej w kanonie była zajawiana. Czy istnieje ta jedna prawdziwa LeBlanc? Według karcianki Legends of Runeterra tak, jest ona ewidentnie zaznaczona. Natomiast kanonicznie są zajawki, że ta oryginalna matrona już dawno nie żyje, a pozostały po niej tylko lustrzane odbicia. To jest dopiero filozoficzne pytanie w oparciu o kanon Runeterry. Czy prawdziwa LeBlanc nadal istnieje i to jest ta, która pojawia się tutaj? Czy tak naprawdę mamy setki różnych LeBlanc, gdzie każda uważa się za tą jedyną? Dajcie, kochani, znać w komentarzu, jak uważacie. Natomiast jeżeli chcielibyście posłuchać sobie o spotkaniu Talii i Kajsy z Cinematica The Call, to kliknijcie sobie tutaj. A jeżeli nieco więcej o historii, która miała miejsce w mieście Zolan, do którego przybyły w tym samym cinematiku, kliknijcie tutaj. Dziękuję pięknie za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.